Turniej Odzyskania Niepodległości organizujemy już po raz drugi. Jest to druga edycja. Turniej rozgrywamy w czterech kategoriach wiekowych do 12 lat. Do 12 lat. Najmłodszą kategorią są piłkarzyki, to jest 7-8 lat. Później są orliki lat 9-10, no i najstarsza kategoria młodziki lat 11-12. W tym roku dodatkowo udział brały też dziewczynki ze szkół podstawowych. Generalnie celem i taką ideą tego turnieju jest szerzenie patriotyzmu, tak jak sama nazwa mówi, turniej Odzyskania Niepodległości. Uczymy młodych adeptów i dzieciaczków takiego zachowania właśnie godnego Polaka w duchu zasady chrześcijaństwa, z poszanowaniem zasad fair play. Jeśli chodzi o poziom, muszę się pochwalić, że moje drużyny, bo też jestem również trenerem tutaj w tym klubie, który jest organizatorem tego turnieju. Praktycznie każda kategoria jakiś medal i jakiś puchar wywalczyła, także ogólnie jestem bardzo zadowolony, jeśli chodzi o sferę sportową, jak i organizacyjną i wszystko udało się na tip-top. Duże podziękowania należą się siostrom Niepokalankom, bo to dzięki nim generalnie powstał ten klub sportowy przy szkole sióstr Niepokalanek na Ursynowie, na Kabatach. I no, gdyby nie one, no to tutaj takie eventy dla dzieci nie miałyby w ogóle miejsca, a dzięki nim takie świetne rzeczy mogą się dziać i wczoraj, i dzisiaj, przez cały dzień wspólna rywalizacja. Także myślę, że i dzieci, i rodzice są bardzo zadowoleni. No myślę, że to nie była ostatnia edycja i nasza tradycja organizacji tych turniejów będzie podtrzymana w następnych latach.